Hej!
Hej! Dzisiaj jesteśmy drużyną Uszatą. Tak? I e, nagrywamy dla, dla was właśnie tak, e, wolałabyś. Myślę, że nie muszę tłumaczyć e, zasad, ponieważ jak obejrzycie, to sami je zrozumiecie. Dobra.
Tak, czyli wolałabyś cały czas chodzić do tyłu, czy przy każdym kroku w przód ukłuć się w palec? Kocham chodzić tyłem!
Jestem wrażliwa na ból, więc chyba wolałabym chodzić do tyłu.
Wolałaby, wolałabyś ogolić sobie brwi czy rzęsy? Mm.
Brwi, bo można dorysować.
Rzęsy istnieją sztuczne.
No, poza tym można brać takie leki na porost włosów.
A ja mam grzywkę. Wolałabyś cały czas szeptać czy krzyczeć?
Szeptać, szeptać, bo tak to jakby e, się krzyczało, to można by zrobić coś nieodpow- nieodpowiedniego.
Krzyczeć!
A jakbym szeptała, to mogłabym chodzić z takim megafonem czy czymś i wtedy każdy by mnie słyszał.
Tak, szeptać. Wolałabyś spędzę, spędzić trzy dni ze swoim idolem, czy mieć dwa tysiące obserwatorów? Nie mam idola.
Dwa tysiące obserwatorów.
Wolałabyś wyjść z domu z nieułożonymi włosami i w pełnym makijażu, czy z ułożonymi włosami, ale bez makijażu?
Nie no, i my się nie malujemy.
Mm, nie robię sobie makijażu, kiedy wychodzę.
My się w ogóle nie malujemy.
No właśnie, chyba że na dyskotekę albo coś.
No.
Chyba że jest Sylwester.
No.
No. Wolałabyś cofnąć się w czasie, czy zdobyć przysz- czy zobaczyć przyszłość?
Zobaczyć przyszłość. Trzeba myśleć e, w przód.
Chociaż gdybym cofnęła się w czasie, to bym poprawiła swoje błędy i miałabym lepsze życie. Do przyszłości.
Ty masz świetne życie.
Wolałabyś oddać laptopa czy telefon? Laptopa?
No, bo zawsze można kupić nowy komputer.
Właśnie.
To znaczy ona ma laptopa i komputer.
Wolałabyś nie słyszeć czy nie mówić? Hmm. Hmm. Chyba... Chyba nie mówić.
No, bo można by pisać kartki.
No, a nie słyszeć to gorzej. Ludzie musieliby pisać.
No.
Wolałabyś być spalona czy prze... pogrzebana żywcem?
Pogrzebana źle.
Ale spalona też żywcem?
Nie wiem, ja bym wolała być spalona niż pogrzebana.
Ja też. Wolałabyś mieć źle <laughs> obcięte włosy czy zły kolor włosów? Zły kolor?
Mam źle obcięte i żyję.
Nie widać.
Widać, z tyłu mam krótkie.
I wolałabyś pojechać w podróż dookoła świata, czy szczęśliwie się zakochać? Szczęśliwie się zakochać.
Szczęśliwie się zakochać.
Krótki ten tak.
Bardzo krótki.
No.
No dobra, to na tyle dzisiaj w tym filmiku. Mam nadzieję, że się podobało i mam i dawajcie łapki w górę.
Jej.
Bye!